Dzień dobry, kochani. Witam Was na moim kanale dzisiaj z rana, z poranka. Stukam się z Wami z kawusią. I ja lecę dzisiaj do pracy. Życzę Wam miłego dnia, dużo pozytywnej energii. U nas jest dzisiaj, zapowiada się piękna pogoda. Wiadomo, że jeszcze jest chłodno. Mamy teraz aktualnie 13 stopni, więc poranki już są takie, wiecie, zimne, chłodne, o, chciałam tak powiedzieć. Więc stukam się z Wami, o, z kawusią. Ja dzisiaj będę próbować, wiecie, vlogi to nowość, jestem nowa na kanale, więc będę próbować coś tam, nie coś dla Was nagrać. Więc, aha, jeszcze pokażę Wam, co mam na sobie. Co mam na sobie? Buciki. Nie wiem, czy będzie widać, myślę, że tak. Z Tommy. Spodnie są z Only. Koszulka jest z Tommy. Paseczek mam z Primara. Marynarkę, blazer mam z Mango. Prezentuje się tak. O. Kolczyczki mam ze Swarowskiego. To jest z Polski, dostałam od taty. Naszyjnik. Tutaj mam bransoletkę Tiffany'ego. O. Aha, jeszcze torbę. Torbę mam z Joop, mój koferek. Wiecie, do pracy lecę, więc miłego dnia. Pa, pa! Kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj żeśmy rano już stukaliśmy się z kawusią, a teraz woda i cytrynka, wiecie, na zdrowo. Tak troszkę. Bo mówię Wam, to upały to naprawdę. Wiecie co? Przychodzę do Was z super przepisem. Smacznie, tanio i łatwo. Więc szybciutko taki przepis. To będzie szparagi z szynką, z serkiem do piekarniczka i macie super obiadek. Więc zapraszam Was i Lecimy! Kochani, ja już tutaj mam wodę do zagotowania. Dałam trochę soli. Opcjonalnie możecie sobie trochę cytrynki, wiecie, wycisnąć do wody, gdzie będziemy gotować nasze szpargle, szparagi. Jak już mówiłam, woda się gotuje. Szparagi sobie kroimy, wiecie, tak zwane dupki z dołu, bo nam to nie będzie potrzebne, wiecie, to takie jest twardsze. U nas się to tak mówi, że to trochę smakują te końce jak drzewo, Holz, więc trzeba sobie to tutaj ładnie, wiecie, o, tak jak Wam mówię, końcówki sobie ładnie tutaj, o, nożykiem wycinamy. Nam tutaj nie będzie to potrzebne. O, o. Więc ja tu kroję wszystkie szparagi sobie, o, obcinam. Kochani, nasze szparagi lecą na około 5 minut do wody. O. Ja, kochani, sobie jeszcze do szparagów dzisiaj, bo to wiadomo będzie obiadek, robię sobie ziemniaczki i znacie ten trik, żeby do ziemniaczków sobie wrzucić czosnek. Ziemniaczki będą super smakować, będą mieć dobry, taki wiecie, smak. Więc napiszcie mi w komentarzu, czy znacie ten trik do ziemniaczków, do wody wrzucić sobie, o, taki malutki czosnek.
Więc super. Kochani, zanim nam się ugotuje szpargel, wiecie, 5-6 minutek, jak tam kto woli, to ja sobie już wykładam tutaj tą szyneczkę. O, otwieram i kładzę sobie, o, w ten sposób na blaszy, wiecie. Rozkładam. O, tak, w ten sposób. O. Ja tutaj mam italiańską szyneczkę, Wam pokazywałam ostatnio w haulu z Aldika, więc polecam szpargel. Super będzie smakować, wiecie, połączenie. Moja szyneczka już, spójrzcie, tak się prezentuje. Sobie tak wyłożyłam. Wiecie, żeby na szyneczkę później ten szpargel sobie ładnie poukładać, wiecie, to do piekarnika, więc trochę tutaj musi być też odstępu, bo będziemy też na to dawać nasz serek. Kochani, jak będziecie gotować swój szpargel, to proszę od czasu do czasu też zobaczyć, żeby to nie było, wiecie, za miękkie, żeby nie za długo się to gotowało, bo potem się zrobi taki myszmasz, wiecie, niefajnie. Musi być on trochę, wiecie, taki, no, al dente bym powiedziała, więc dajcie uwagę. Kochani, mój szpargel już ugotowany, więc kładę sobie tutaj na szyneczkę, układam. O, proszę bardzo. O, tak ja sobie to tutaj układam na naszą szyneczkę. Wiecie? O, tak. O, o, w ten sposób. Zależy, ile Wam tutaj tego szparglu też się zmieści, wiecie, na tą szyneczkę. Zależy też, jaki kupicie. I takie cienkie jakieś tutaj są te szpargel, ale nie narzekamy, bo jest pysznie i zdrowo. O, w ten sposób. Prezentuje się to tak. O, o, możecie sobie dosypać tutaj pieprz z cytrynką. O, Tak, tutaj mam jeszcze, co ja sobie jeszcze robię, żeby było smaczniej, oliwkę i trochę, wiecie, tutaj sobie tak polewam po wszystkich moich szparagi. O, o, tak. Tutaj jeszcze opcjonalnie mam pomidorki, więc tu mam taką oliwkę trochę ostrzejszą i sobie też tutaj jeszcze poleję, o, w ten sposób na moje pomidorki. O. O tak. Się prezentuje nasze szparagi w ten sposób. Teraz ja będę sobie posypywać, wiecie, tutaj ładnie wszystko serkiem. Ja mam tutaj cheddar z mozzarellą. O, taki zakupiłam. On się nadaje, wiecie, do pizzy, do wszystkich pieczonych takich pieczonych, jak mówi się, potraw. O tak. Więc ja sobie tutaj ładnie to posypuję. O. O. W ten sposób. O. Wiecie, pokrywam tak jakby te szparagi z naszym serkiem. O. Serek, tak jak mówię Wam, mozzarella, cheddar. Nam się tutaj ładnie roztopi w piekarniku. Kochani, a wszystko prezentuje się o tak. Przepraszam Was, ale dzisiaj trochę słoneczko tutaj nam szaleje, więc myślę, że jest ok. Tak się prezentuje. Moje szpargi lecą, powiedzmy tak, na 20 minut do piekarnika. 180 stopni. Wiecie, musicie sami sobie, każdy ma inny piekarnik, inną funkcję, więc wiecie, wy znacie swoje piekarniki, ja znam mój, wiem, ile potrzebuję, więc wszystko leci to tutaj do piekarnika. O, tutaj ładnie wszystko zamknę i do zobaczenia.
Kochani, moje szparagi już są gotowe. Spójrzcie, jak smacznie to wszystko wygląda. Obiadek pyszny, szybciutko go umiecie sobie zrobić. I zapraszam. Kochani moi, moje szparagi już są gotowe. Spójrzcie, jak pięknie, jak smacznie i zdrowo. Więc motywuję Was do gotowania, do wypróbowania mojej recepty. Wiecie, jesteśmy w życiu zalatani, za dużo na mieście jemy, kebapy, McDonaldy. Wiadomo, że od czasu do czasu każdy może sobie pozwolić, ale wiecie, zachęcam do gotowania w domu. Smacznie, zdrowo, łatwo. Zapraszam. Życzę Wam miłego dnia i do następnego. Pa!